Hejka, z tej strony Eriana. Ostatnio rozmyślałam nad czymś nowym i wpadłam na pomysł, by spróbować przejść Minecrafta bez niszczenia bloków. Zasady wyzwania są proste. Nie mogę niszczyć żadnego bloku, ale TNT i creepery już mogą. I już na początku pojawił się problem. Skąd mam zdobyć podstawowe narzędzia, skoro nie mam możliwości niszczenia? Zaczęłam więc zabijać zwierzęta, by zdobyć trochę mięsa, by nie umrzeć z głodu. Przez to, że gram na telefonie, moje umiejętności walki są na bardzo niskim poziomie. Więc już boję się pierwszej nocy. O, a co to? Czy dobrze widzę? Pierwsze 10 minut gry i już portal? Nawet lepiej. Pierwsze 10 minut i już idę do piekła. O ile nie popsuję portalu. O nie, to ghast. Chyba nie ma twierdzy w pobliżu, ale jeszcze się rozejrzę.
I szkielet, dobra, jednak przyjdę tu, jak będę mieć lepszą broń niż rękę. No dobrze, skoro mam podstawową broń w postaci krzesiwa i motyki plus 2 do ataku, to mam już minimalne szanse na pokonanie czegokolwiek. No i mogę też usmażyć mięso. Mamy noc, co oznacza, że mogę w końcu zdobyć pierwsze drewno przy pomocy creepera. Tylko oczywiście kiedy chcę creepera, to żaden się nie zrespi. O, jest. No chodź malutki, zdobądź drewno dla mnie. Grzeczny chłopiec. Widzę kolejnego. Zostaw mnie, ty głupi szkielecie. Co ja ci zrobiłam? Umieraj wreszcie. Chodź, chodź, pomożesz mi. Dwóch na jedną?
No dobra, w końcu mogę zrobić łóżko i odpocząć od walki. O super, jest i trzeci. Chodź, chodź. No chodź, malutki. O nie, on ma zbroję. Umieraj wreszcie. Szybka lepianka z dirta i można czuć się jak w domu. Dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia.